Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam na film pokazujący moje zakupy z katalogu, miałam powiedzieć jedenastego, ale jednak nie jest jedenastego, z wyprzedaży, z outletu, bo chyba z tego co ja pamiętam, to całe to zamówienie jest po prostu wyprzedażowe. Spróbujemy otworzyć. Zaraz Wam pokażę, co tam jest. I myślę, że nawet ciekawe. Papierek i y, zamówienie. I zaraz coś tu mam zapakowane jeszcze w papierze. W papierze mam zapakowane mydełko, właściwie żel do higieny intymnej. I będę po kolei może pokazywać, co tam mam. I zaczynamy właśnie od tego, tego żelu do higieny intymnej. Taki uzupełniający wkład. Niezbyt wygodny, bo nie ma tutaj dzióbka żadnego odkręcanego, więc taki sobie, ale ja lubię te płyny do higieny intymnej i, i zdecydowałam się jednak wziąć. Raz miałam i nie byłam zadowolona z tego, więc mówiłam, że więcej nigdy nie kupię, ale przekonała mnie cena, bo tam cena chyba była siedem złotych. I kupiłam jeszcze, patrzę do kiedy ważne, do zero siedem dwadzieścia siedem, yy, też yy, z aloesem, yy, płyn i malwą, yy, płyn do higieny intymnej, yy, bo dziesięć złotych też mnie przekonało i zrobiłam sobie zapas. Poza tym mam dwa mm, mm, takie żele, poczekajcie, żele po pięć złotych na wyprzedaży dla dzieci. Znaczy to może taki żel razem z szamponem. Żel do mycia ciała i włosów, spłukać i spienić. Ja zdecydowałam się to kupić, ponieważ dla dzieci zazwyczaj są to takie bezpieczne formuły z organiczną jagodą, więc taki, no myślę, że będzie fajny. Ja go kiedyś chyba miałam, z tego co pamiętam, i bardzo ładnie pachniał i, i byłam z niego zadowolona. No i ja to kupiłam sobie. Sobie też kupiłam taką mgiełkę do twarzy i ciała. Zaraz zobaczymy. Mgiełka zapachowa z organicznym melonem i wodą kokosową. Także też kiedyś to miałam i byłam zadowolona. Zobaczymy, czy to ładnie pachnie.
Bardzo ładnie, tak odświeżająco, piękny zapach. Kupiłam też mydełko. Mydełko ym, takie kwiatowe. Zapach taki piękny, bardzo subtelny. Ym, taki kremik Love Nature to z katalogu z organicznym y, olejkiem y, z kokosowym. Też bardzo lubię te olejki kokosowe, ale to już w zamówieniu. Kupiłam taki turban do włosów, do, po umyciu włosów, ale ogólnie turban, jak na przykład jakaś odżywka do włosów, czy coś takiego, to do wykorzystania. On był chyba po piętnaście złotych. O tak. I trzeba tutaj potem zapiąć, zakręcić i zapiąć. Myślę, że mi się przyda. I kupiłam, czekajcie, to sobie zostawimy, taki na wyprzedaży podkład, podkład z S P F dwadzieścia. Taki jasny kolor, ale myślę, że na zimę będzie dobry. Patrzę, do kiedy to jest ważne, do zero jeden dwadzieścia sześć, więc listopad gdzieś tam, może troszeczkę tak to będzie jasny. On jeden był chyba, ten jeden kolor był właśnie po siedem złotych, więc zorientujcie się. A bardzo dobry jest to z tą wodą z lodowca. Bardzo dobry podkład. I jeszcze takie kapcie, pingwinki. Też ja już je miałam, nawet wam kiedyś pokazywałam na filmie te pingwinki. Takie wiecie, kapciuszki do noszenia, takie skarpetki, coś takiego. Zaraz może to otworzymy, bo to przecież do noszenia. Mm. Bo to taki, one są jakby w takim ładnym iglo, pozaklejane naprawdę porządnie. Mm. Więc ja chyba jednak porwę to iglo i wyciągnę te kapcie.
Już wyciągam. O takie coś, zobaczcie. Bardzo takie cieplutkie. No teraz mamy lato, więc na pewno nie ma zainteresowania takimi kapciuszkami. One były w jakiejś takiej ofercie świątecznej. Ja już kiedyś je tak córce kupowałam i bardzo, bardzo mi się podobają. Można je pewnie wyprać w pralce. Więc takie kapciuszki ręcznie yy, można prać. Ale ja i tak będę, mam pranie ręczne w pralce. Myślę, że będę je wrzucać do pralki. To sobie też kupiłam takie kapcie. To tyle. I jeszcze pokażę Wam, że w zamówieniu wcześniejszym, nie pokazywałam jeszcze wcześniejszego zamówienia Milk Honey. Taką maskę na wyprzedaży też kupiłam. I Love Nature to chyba z katalogu takie maski bananowe, bardzo fajne, bardzo je lubię. No i słuchajcie, pomyślałam sobie, że pokażę Wam, jak wykorzystałam te, one są też na wyprzedaży do kupienia, po piętnaście złotych, te takie właśnie pojemniczki na biżuterię. No i tak, tutaj mam kolczyki takie w, w różyczki. Różyczki, no może nie różyczki, tylko takie kwiatuszki. Do tego, czekajcie, gdzieś tu jeszcze mam jeden kolczyk. Nie mogę znaleźć, już widzę. Tu mam drugi. Takie kolczyki. Yy, takie, taką mam zawieszkę. I mam do tego pierścionek. Poza tym mam takie kolczyki z naturalnymi kamieniami, ametystem. Tutaj. I jakieś takie y, perełki. A to chyba też z naturalnym kamieniem, z tygrysim. Tygrysie oko to się chyba tak nazywa, o ile się nie mylę. Coś takiego. Ja lubię biżuterię, jest całkiem sporo jej y, mam. Tutaj z kolei mam taki pierścionek, to y, był kupowany y, y, właśnie też w katalogu Oriflame, Norchen. Też z naturalnym kamieniem półszlachetnym. I mam jeszcze taką kłódeczkę.
Oprócz tego mam takie kolczyki i mam srebrne takie kolczyki. Czyli tak, tutaj z kolei też Wam chyba kiedyś pokazywałam takie. Bardzo je lubię. I do tego jest właśnie taka zawieszka. I mam jeszcze coś takiego. I to nie jest, yy, to chyba było pozłacane, coś takiego mi się wydaje. Yy, to ze stali szlachetnej, taka bransoletka. To chyba właśnie z Oriflame była kupiona bransoletka. I to chyba też z tej stali szlachetnej, chirurgicznej, coś takiego, więc to też ma po kilka lat nie do zdarcia. Więc tak mam tutaj poukładane i przed chwilą też poukładałam tutaj w tym drugim. Ja to tak ustawiam jedno nad drugim. Coś takiego. Tutaj z kolei taki mam pierścionek. Ja lubię dużo biżuterię, czasami zakładam. Tu mam srebrne swoje pierścionki. I to są właśnie z Oriflame, ale ja je trochę ponosiłam i one czarnieją jednak, zobaczcie. Więc yy, staram się chyba już jednak nie kupować tej biżuterii, bo ona naprawdę szybko się niszczy, bardzo szybko. To też, a ta już, a ta z kolei nie, bo mm, chyba bardziej mi się niszczy jak, jak kilka dni i, i, i nie zdejmuję. Natomiast jeśli zdejmuję i nie kąpię się w tej biżuterii, no to ona na dłużej zostaje. Tak właśnie było z tymi kolczykami. Więc muszę się pilnować, bo ja czasami mam taką tendencję i nie zdejmuję po kilka dni kolczyków. To mój ulubiony pierścionek. Troszeczkę mi się też zniszczył. Te kolczyki też są z Oriflame. Jakaś bransoletka gdzieś kupiona. Też z takim półszlachetnym kamieniem. Tutaj mam taki pierścionek, bransoletkę i taki łańcuszek. Też go lubię, często noszę. Czekajcie, tutaj z kolei ten pierścionek też bardzo ciekawy. Ja go często też noszę i zniszczył mi się. O taki, bardzo ładny. Zwraca uwagę, dużo osób jest tym pierścionkiem zainteresowanych. Taki mam pierścionek.
Też ładny. Też go czasami noszę z tym tygrysim okiem. Kolczyki srebrne. I taką zawieszkę mam. O tak się przekłada. To też chyba kiedyś z Oriflame kupiłam. I można regulować. O coś takiego. Też bardzo to lubię. Wyjmę, bo mi się zaraz to zaplącze. O tak. Ja powiem Wam szczerze, tej biżuterii to mam dużo. Teraz staram się sama sobie nie kupować, ale często dostaję w prezencie, bo no chyba wszyscy wiedzą, że ja tą biżuterię lubię. Ja mam dużo też takiej artystycznej biżuterii, którą y, też gdzieś tam trzymam. Mm, i, i, i tutaj ona jest za duża, żeby tutaj schować. A to mam y, bransoletkę, którą zrobiła moja córka. I taki y, naszyjniczek, który zrobiła moja córka. Też go bardzo lubię. Noszę często, bo to y, no myślę, że fajnie jest właśnie dostawać taką biżuterię, gdy ktoś wkłada w to serce i uczucia. I teraz y, pokażę jeszcze, co mi, y, co ja tu jeszcze mam. Tu dostałam w prezencie takie kolczyki. I to była taka, taki cały zestaw. Też łańcuszek. Bardzo ładny. I do tego była bransoletka, która się porwała. Nie wiem, jak ją naprawić, bo nieść do złotnika to chyba nie opłaca się, bo to nie jest złote. Ale muszę powiedzieć, że to się w ogóle nie niszczy. I, i, i nosiłam po kilka dni ten na przykład łańcuszek i on mi się w ogóle nie niszczy. Natomiast minusem są te kolczyki, które są dosyć ciężkie, więc no, mają wagę konkretną, bo to gdzieś chyba było przez internet za-, zamawiane dla mnie na prezent, ale te kolczyki są, no myślę, że to jest poważny minus tego zestawu, że te kolczyki są naprawdę porządne, takie bardzo, bardzo ciężkie. Tu jeszcze pokażę srebrne kolczyki, takie bardzo delikatne, też lubię je nosić. I Kolczyki, które też zrobiła moja córka. Coś takiego. Też je lubię. Takie fikuśne. No i mm, ostatnio kupiłam, jeszcze nie miałam tych kolczyków. To też, y, to już sama kupiłam. Z tej stali nierdzewnej właśnie takie kolczyki. Jeszcze ich nie nosiłam. O tak. I tu córka takie delikatne kupiła kolczyki. Ładne to dla niej. Ale jeszcze nie nosiłyśmy. A w prezencie też dostałam taki duży sygnet, porządny, ale on jest też ciężki, bardzo ciężki, więc ma swoją wagę. Jest bardzo duży. Też zwraca uwagę, coś takiego. I teraz w prezencie też dostałam taką bransoletkę, której jeszcze nie nosiłam, ale bardzo ładna. Bo ta osoba dowiedziała się, że ja taki kolor całkiem lubię i, i taką bransoletkę dostałam w prezencie. Oczywiście to jest tylko część tej biżuterii, którą mam, bo ja mam znacznie więcej biżuterii. Dajcie znać, jeśli to Was zainteresowało, to kiedyś pokażę no, całą, no, pokażę więcej tych moich ozdobników, że tak się wyrażę. Ja lubię biżuterię, lubię ją nosić, chociaż teraz jak przychodzę do domu, to mam taką tendencję, że zdejmuję, zdejmuję biżuterię, nawet kolczyki bardzo często też zdejmuję. Ostatnio tylko noszę srebrny łańcuch i, i jakoś tak się przyzwyczaiłam do niego, chociaż jest taki porządny, to go nie zdejmuję. Dajcie znać, jak Wam ten filmik się spodobał. Oczywiście wszystkich zachęcam do subskrybowania moich kanałów, kan-, mojego kanału, jeśli jeszcze go nie subskrybujecie. I na dole udostępniam też link, poprzez który można zarejestrować się do klubu Oriflame. Dziękuję też za wszystkie komentarze i do następnego usłyszenia. Na razie, cześć.